Kolejnym opatrunkiem, które wygląda troszkę jak podłoże mikrobiologiczne, jest opatrunek na bazie agaru, czyli opatrunki żelowe, mówi się też na nie hydrożele. One rzeczywiście mają podobną funkcję jak ściąganie bakterii z powierzchni rany do swojego podłoża. Jednak nie chodzi tu o namnażanie tych bakterii, a o oczyszczanie takiej rany. Dodatkowo taki opatrunek może stanowić zabezpieczenie przed wysychaniem takiej rany, czy też może nawilżać taką ranę oraz zabezpieczać przed dyskomfortem ściągania kolejnych warstw, więc może być takim tymczasowym naskórkiem na ranę, kiedy mamy dosyć głębokie uszkodzenia, czy też rozległe.